Dobry wieczór, moi drodzy. My rozpoczynamy z Karo. Pierwszy taki, jak to się nazywa? Recenzję restauracji, tak? Zaczynamy od restauracji Niewinni Czarodzieje 3.0. Idziemy właśnie przetestować jakieś drineczki, jakieś przekąski.
Zobacz, tam jest fotka.
O właśnie, Kubuś już czeka. A później będziemy, jutro będziemy jeść tak naprawdę jakieś konkretniejsze dania, także zobaczymy.
I
Dostaliśmy już menu, także zaraz zobaczymy, co tu ciekawego jest. Ogólnie jest tu bardzo tak klimatycznie i przytulnie, także na pewno będzie miło. A co będzie dalej, to zaraz się przekonamy. Ogólnie to tak, Karo zamówiła sobie kalmary, ja sobie zamówiłem tatara, czyli coś, co wiem, jak smakuje, więc zobaczymy, jak smakuje tutaj. I zamówiliśmy sobie drinki. Kurczę, tutaj jak średnio widać, ale nie chcę nic włączać. Jakiego ty wybrałeś drinka?
kafir, kwaśno-słodki.
Kwaśno-słodki kafir? Szafir?
Kafir.
<laughs> Kafir? Ja sobie wziąłem akurat Polish Punch, no bo jak jesteśmy w Polsce, to wiadomo. <laughs> No zobaczymy, co tu będzie, jak to w ogóle smakuje, jaki tu jest taki
To jest jeszcze drink nielot.
nielot. No to jak już ktoś na koniec chyba, to...
Ej, albo jest, umiesz liczyć?
<laughs> Umiesz liczyć?
<laughs> I bazyliszek jest też.
Ogólnie ciekawa tutaj sytuacja jest. Fajnie, bo mają osobną kartę jakby do drinków i osobną do jedzenia. Co jak co, ale drinki mają kozak. Później dam znać, jak klepu. Dosłownie minutę temu dostaliśmy drinki, a już dostaliśmy jedzenie. Całkiem szybko. Także to jest duży plus. W sumie to jest takie jedzenie, które nie wymaga dłuższego tam gotowania. Także zobaczymy, jak będzie smakować. Ale zapowiada się naprawdę fajnie. Smacznego. Jakieś grzybki. Rukola. Tatar wiadomo. W formie tacos. Dobre przyprawy. I marynowana cebula dużo robi. Nie no, dobre, pyszne. W ogóle nigdy nie jadłem tatarów w formie takiego, nie, co ja mówię, tacos? Burritos? Urlopo do Mexicos?
<laughs> No ale w takiej formie, wiem, o co chodzi, no.
Dawaj kalmara.
Ja już czekaj.
Próbuj, jak to by będzie smakować tatar w burritos, tacos, Mexicos.
Fajne.
To znaczy co? Dobre, niedobre?
No, że jest takie zajebiste mięsko. Bardzo dobre jest mięsko, naprawdę.
Czuć, że to jest wołowina.
W skali od 1 do 10?
10. Jeśli chodzi, no naprawdę pycha. 10.
No to dobrze. No to dobrze. To ja resztę sobie zjem, nie? Czy będziesz jadła?
No jest, tak. Nie jest.
To dobrze. Do kalmarów dają takie jakby chipsopianki. Są takie chipsy w ogóle takie, nie wiem.
Jak one się nazywają jakoś? Prażynki.
Duszki. Prażynki, duszki, no coś takiego.
Prażynki. Nie duszki i... Prażynki, duszki to są duszki.
Prażynki, no. Ale chodzi mi o konsystencję tego, taką strukturę. Dobry dodatek. A sos jest? Jaki to jest w ogóle sos? Karo. Majonez? Taki majonez z papryką, coś takiego. Takie ciekawe jedzenie. W ogóle zawsze coś innego, bo zawsze... Nie, znaczy nie wiem, no ja zawsze mam ryż, kurczak, makaron, kurczak, ryba, ryż. No, ale to jest takie ciekawe połączenia. Coś, czego bym nigdy nie spróbował. Kiedyś w ogóle spróbowałem kurczaka z żurawiną i też jest naprawdę super. Także ja lubię takie różne nowe smaki. Do zobaczenia. <laughs> Nie no, Karo, chodź tu, chodź tu. Jak wrażenia? Po kolacji.
Dostałam różę, czekajcie.
Karo dostała nawet różę.
Czekajcie, walentynkową.
Zobaczcie ładnie. Ale ty jaką ładną, nie?
<laughs> Jaka śliczna.
No, elegancko.
<laughs>
Nie no, tu mają też taki jakby tarasik. <laughs> A tam jest taki jakiś krzyż na górze. W ogóle to jest taka góra, można tam się przejść albo wjechać sobie, zobaczyć. No i co? I my się w sumie zbieramy do domu. No i widzimy się tutaj jeszcze we wtorek. Spróbujemy jakiegoś dania głównego z karty. No i zobaczymy, co to będzie. Jeszcze zanim pójdziemy, to my tak myśleliśmy, co tak pachnie tutaj, nie? A ktoś sobie dali tu po prostu makaron pod ten i tu pachnie tak jedzeniem, także fajny patent jakby co. No to mamy dzień drugi, zbliżamy się już do restauracji i zaraz będziemy testować obiadek, jak to będzie smakować. Podobno hot dog jest dobry i fajnie wygląda, dlatego zobaczymy, nie? Czy muszą być ziemniaczki i kotlecik. <laughs>
No nie ma, nawet nie ma.
Tu nawet chyba nie ma, ale zobaczymy, co tu będzie ciekawego. Bo wtedy... Co myśmy wtedy brali? Na filmiku to było chwilę temu, a ja już nie pamiętam, bo to było 2 dni temu.
Kalmary i tatara. <laughs> No kalmary.
<laughs> No, kalmary właśnie i tatar, także były dobre, zobaczymy co teraz.
Kalmary i tatar.
Dostaliśmy jeszcze taką karteczkę z lunchem, ale my już się nastawiliśmy na te buły, hot dogi, także zobaczymy, coś tu zaraz wybierzemy i będziemy próbować.
A więc tak, dostaliśmy już pierwsze napoje. Zamówiliśmy sobie coolera i Virgin Mojito. Ogólnie ciekawe, fajnie pachną i smakują.
Ja wiedziałam, że to jest.
Ja, jakbym takie cukierki, co były w takich puszkach kiedyś, te cytrynowe, jakbym do tego jeszcze napchał czegoś dobrego i upłynił i wypił, naprawdę. A ty spróbuj tego twojego.
<laughs> Też zajebiste mojito.
No, to jest kozak, nie?
Ja ogólnie lubię, uwielbiam mojito i kolację.
To jest to coś, jakbyście kiedyś byli. Cooler. No. Ale to jest słodkie, takie dobre.
Ja spróbuj sobie moje. I co?
To takie kwaskowate takie.
No nie jest słodkie.
A moje strasznie słodkie, spróbuj.
Bo wymieszaj sobie to.
Nie, spróbuj.
<laughs>
Dobre, nie?
No, ja chciałam to najpierw wziąć.
<laughs>
Nie no, pecha, no.
A ja tam nawet nie patrzyłem, bo myślałem, że takie alkoholowe. No, to dobra, czekamy na resztę. Dobra, ogólnie jest trochę głośno tutaj, nie szkodzi, bo coś tam robią kabusie chyba. Dostaliśmy już nasze dania główne. Kurde, no czuję, że będzie pysznie, także zabieramy się za jedzenie.
Pokaż, ja tylko coś pokażę.
Co chcesz pokazać? Dobra, jesteśmy pojedzeni.
Opici.
Nie no, pić jeszcze nie, bo to jeszcze musimy skończyć te pyszne napoje. No i się zbieramy powoli. Ogólnie... O, co ty robisz?
No nie chciałam tak nacisnąć super. To masz tam.
Aha.
Tak samo.
Że fajne logo mają, nie?
<laughs> Tak. Widziałeś?
No tak, no przecież wczoraj nagrywałem.
Tak.
No nie no, ogólnie jak będziecie, to warto przyjść, o, może tak.
Tak, dokładnie.
Bo to są takie inne smaki, nie takie smaki, że nie wiem, idziecie do restauracji, kupujecie hot doga i macie tam, nie wiem, ketchup, musztardę, tylko macie takie inne sosy dobre, o których byście wcześniej nawet nie pomyśleli.
Polecamy.
Dlatego warto popróbować takie rzeczy, nie?
Tak.
No, to idziemy. Dobra, wyszliśmy już na jedzeni. O, kawki byśmy już nie zmieścili.
I deserku.
Dlatego dzięki, że oglądaliście.
<laughs>
Mam nadzieję, że taka mini recenzja wam się podobała. No i co? I będziemy testować więcej, nie?
Aha.
Jak będzie okazja.
Ja jestem za. Ja lubię jeść. <laughs>
Sanity.